Witajcie. Wracamy z pakietem mobilności. Tym razem opowiemy o zmianach, które będą wprost dotyczyły wszystkich kierowców, bo związane są z modyfikacjami rozporządzenia 561/2006, czyli odnoszą się do czasu pracy. Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Zacznę od tego, że zapowiadany lipcowy termin wejścia w życie pakietu mobilności najprawdopodobniej przesunie się na sierpień albo wrzesień. W każdym razie klamka już zapadła i zmiany w transporcie na terenie Unii Europejskiej są nieuniknione. Oczywiście będą wprowadzane zgodnie z harmonogramem, który opisaliśmy w poprzednim odcinku na ten temat. Po 20 dniach od oficjalnego ogłoszenia pakietu mobilności w życie wejdą zmiany, które w największym stopniu dotyczą samych kierowców. Podejrzewam, że część nowych przepisów przypadnie Wam do gustu. Inne natomiast mogą Wam się nie spodobać. Niemniej jednak dobrze jest zdawać sobie sprawę ze wszystkich nowości i dzisiaj chcemy je Wam w przystępny sposób przekazać. No to do dzieła! Jedną z najważniejszych zmian jest obowiązkowy powrót kierowcy do centrum operacyjnego firmy, czyli po prostu na bazę lub do miejsca zamieszkania. Taki powrót ma być zrealizowany raz na 4 tygodnie. W pewnym określonym przypadku ma to być raz na 3 tygodnie, ale o tym powiem za chwilę. Przy tej zmianie najważniejsze jest to, że obliguje ona kierowcę do powrotu do domu albo do firmy, a nie tylko do kraju. Kolejna sprawa to konieczny 45-godzinny odpoczynek po powrocie, który trzeba wykonać w kraju siedziby przewoźnika lub w miejscu zamieszkania kierowcy. Z tego, co udało mi się dowiedzieć, wszystkie te obowiązki będą mogły być zweryfikowane przez inspekcję, choćby za pomocą zapisów o lokalizacji, które robią nowe, inteligentne tachografy. Ale to rozwiązanie docelowe, bo w pierwszej fazie zmian, czyli 20 dni po ogłoszeniu pakietu, nie ma mowy o koniecznym powrocie pojazdu. Te zmiany będą wprowadzone dopiero 1,5 roku od ogłoszenia i powiemy o nich szerzej innym razem. Najpierw konieczność powrotu dotyczy jedynie kierowcy. Podsumowując, raz na 4 tygodnie kierowca musi wrócić do domu. Jeśli natomiast podczas swojej pracy za granicą wykona 2 skrócone odpoczynki tygodniowe z rzędu, to nowe przepisy stanowią, że musi on wrócić nie po 4 tygodniach, a po 3. Dodatkowo po takim powrocie konieczna będzie rekompensata skróconych odpoczynków, ale bardziej szczegółowo opowiem o tym przy okazji omawiania kolejnego przepisu, bo jest z tym tematem mocno związany. Po wprowadzeniu zmian związanych z pakietem mobilności, kierowca będzie mógł skrócić 2 odpoczynki tygodniowe z rzędu. Ujmując to inaczej, 2 następujące po sobie odpoczynki tygodniowe mogą trwać 24 godziny zamiast 45. Ustawodawca stawia jednak 2 warunki. Pierwszy.
Kierowca musi wykonywać przewóz międzynarodowy, czyli oba skrócone odpoczynki muszą zaczynać się i kończyć poza granicami kraju. Przepis nie dotyczy więc kierowców jeżdżących na trasach lokalnych w ramach jednego państwa. Drugi warunek związany jest z pozostałymi odpoczynkami w cyklu 4 tygodni. Te pozostałe muszą być już regularne i trwać minimum 45 godzin. Ale to nie wszystko. Jeśli kierowca zdecyduje się na dwa skrócone odpoczynki tygodniowe z rzędu, to kolejny regularny odpoczynek tygodniowy musi wykręcić z rekompensatą za oba skrócenia. Czyli to będzie 21 godzin za pierwsze skrócenie, 21 godzin za drugie i regularne 45 godzin. Razem 87 godzin pauzy tygodniowej z rekompensatami. Oczywiście koniecznie do odebrania w miejscu zamieszkania lub w bazie przedsiębiorstwa. Zmiany związane z pakietem mobilności dobitnie podkreślają zakaz odbierania regularnych odpoczynków tygodniowych w kabinie. Dotyczy to pauz tygodniowych, które trwają dłużej niż 45 godzin. Przykładowo z racji odbierania rekompensaty. Taki odpoczynek koniecznie musi być wykonany w odpowiednim miejscu, np. w hotelu. Ważną zmianą jest to, że nie ma możliwości odebrania tego odpoczynku np. w naczepie przystosowanej do spania albo jakimś namiocie, a przecież czytało się o podobnych pomysłach. Od wprowadzenia pakietu w życie na odpoczynek musi być wybrane miejsce, które zapewnia właściwe zaplecze sanitarne i sypialniane. Najprawdopodobniej zatrzyma to różnego rodzaju kombinacje. Kolejna zmiana dotyczy artykułu 12 rozporządzenia 561/2006. Do artykułu dodano nowy ustęp, który daje kierowcy możliwość przedłużenia jazdy dziennej oraz tygodniowej o 1 lub 2 godziny, gdy wraca do domu lub do centrum operacyjnego firmy na odpoczynek tygodniowy. Przed tą ponadprogramową jazdą kierowca jest jednak zobowiązany do wykręcenia dodatkowej półgodzinnej przerwy. Brzmi nieźle, no nie? Z jednej strony tak, bo w wyjątkowych okolicznościach nowy zapis pozwoli kierowcy dojechać do domu, gdy zabraknie mu czasu. Z drugiej, no właśnie, podobnie jak cały artykuł 12, przepis ma zastosowanie jedynie w wyjątkowych i niespodziewanych okolicznościach, których kierowca nie był w stanie przewidzieć, planując transport. Korzystając z tego wydłużenia, kierowca musi powołać się na artykuł 12. A żeby to zrobić, jak już dobrze wiecie, należy wykonać wydruk z tachografu i na odwrocie opisać całą sytuację oraz przyczyny przekroczenia czasu jazdy. Wypadek i wywołany przez to korek na drodze jest niespodziewany. No ale na przykład opóźnienie na magazynie może już nie przejść. Ważne jest również, że na ten ustęp artykułu 12 nie można się powołać, jeśli mamy na przykład przekroczenie związane z odpoczynkiem. Dodatkowo należy pamiętać o rekompensacie czasu nadprogramowej jazdy. To też jest obligatoryjne, ale nie powinno stanowić problemu.
Oczywiście nie omówiłem wszystkich zmian dotyczących rozporządzenia 561, bo jest wiele pomniejszych modyfikacji. Warto nadmienić choćby wyłączenie betoniarek przewożących gotowy beton z obowiązywania o czasie pracy, czy możliwość przerwania odpoczynków tygodniowych na promie. To też jest istotne. Kończymy na dzisiaj, ale nie kończymy z pakietem mobilności. Wrócimy do niego za jakiś czas, by opisać pozostałe zmiany, które mocno wpłyną na transport w Europie. Jeśli interesuje Was coś konkretnego w tym kontekście i chcielibyście, żebym się tym zajął, piszcie w komentarzach. A teraz życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!